Z aplikacją mobilną Regionalny System Ostrzegania unikniesz wielu niechcianych sytuacji. Na początku spersonalizuj swoją aplikację. Wybierz województwa, w których przebywasz najczęściej i te, z których chciałbyś otrzymywać powiadomienia o zagrożeniach. Zezwól na geolokalizowanie Twojego urządzenia. Wybierz kategorię komunikatów, jakie będą do Ciebie przesyłane. Określ, czy system ma powiadamiać Cię automatycznie o zagrożeniach i potwierdź wprowadzone ustawienia. Pamiętaj, teraz dzięki geolokalizacji możesz otrzymywać ostrzeżenia tylko o lokalnych zagrożeniach, które Cię interesują. Są to między innymi komunikaty meteorologiczne, hydrologiczne lub drogowe. Aplikacja pełni również rolę edukacyjną. Znajdziesz w niej poradniki dotyczące między innymi tego, jak udzielić pierwszej pomocy lub jak zachować się podczas burzy lub powodzi, a także tego, jak reagować w innych sytuacjach kryzysowych. Pobierz aplikację Regionalnego Systemu Ostrzegania na urządzenia mobilne z systemem Android, iOS, Windows dziesięć. Bądź zawsze poinformowany o zagrożeniach w Twoim miejscu zamieszkania.